Hej, siema, witam was w otwieraniu paczek na moim kanale. Jak wiecie, są toty. Dzisiaj jest niedziela, godzina jedenasta dziesięć. No i otwieramy. Trzykrotnie więcej kart niż w zwykłej złotej paczce. Zawiera dwanaście kart, między innymi zawodników, karty klubowe i jednorazowe, co najmniej dziesięć złotych, w tym trzy rzadkie. Tak, i to będzie mieszanina, bo jeszcze mam prawie dwadzieścia tysięcy w FIFA piętnaście, to tam też otwieramy. Znaczy tam głównie bym chciał otwierać. No tak, otwieramy. Błagam, żeby coś dobrego. Nie toty, ale coś dobrego. Honda! Już cię mam, koleś. Ale Borussia Dortmund Herb to się przyda. Wszystko do klubu wyślę. A to szybko sprzedaj. Powiem wam szczerze, że Hondę mam już i to yy, nawet dwóch z siedemdziesiąt dziewięć i osiemdziesiąt. Dobra, kolejna paczka. Kto tam będzie? I Dawid Villa, też ciebie już mam. Tylko że jeszcze nawet z Atletico. Bendtner. No, to otwieranie jest dość średnie, bym powiedział. Jak na razie. No, szybko sprzedaj. No i otwieramy dalej. No, kto będzie? Ktoś dobry? Santi Cazorla! I Hamalainen. No, to jest dość dobra karta. Pod koniec odcinka może zrobię, żeby tak wszy-, wszystkie trafy najlepsze. Jest jakiś duplikat. No, sprzedaj wszystko. Tak. dziesięć tysięcy to wystarczy nam na jeszcze tylko jedną paczkę. Albo na dwie takie, ale weźmiemy tą. No, zamykam oczy, wierzcie mi lub nie, ale zamknąłem. I otwieram. No, aha, super. Agassa. Powiem wam szczerze, że też go już mam. Dobra, wszystko sprzedajemy. Jejku, nawet nie starczy mi na tą za pięć, ale wiecie co? Squickselujemy coś. Jedną rzecz, jakiegoś jednego piłkarza squickselujemy. O, posiadane karty. Karty klubowe. Szukaj. A nie, no, stąd na pewno nikogo nie squickseluję. Ale może z jakiejś...
Glika mogę squicksellować, bo go już mam. I jeszcze kogoś. No i ciebie też. No i dobra, teraz idziemy i otwieramy tą jedną paczkę za pięć tysięcy. No, i kto tam będzie? Marlos! Coś ostatnio widziałem, że dużo ludzi Marlosa trafiło. A tą piłkę już mamy, to ją squickselluję od razu. A resztę może do klubu wyślę też. Okej. Nie, tak. Tak. Dobra, no i dziękuję wam za otwieranie FIFA World. Teraz będzie cięcie i idziemy do FIFA piętnaście. Hej, witam was już w FIFA piętnaście. Otworzymy sobie złote paczki te za siedem i pół. Mamy osiemnaście, ale jeszcze tam y, jestem w półfinale turnieju jakiegoś, co też mi dadzą paczkę, to otworzymy ją sobie. Tak, i mówię wam, że Santi Cazorla to był mój drugi najlepszy traf, ale tutaj pewnie nic nie trafię. Ojejku. Bonera, Florencji. S P ona S P. To akurat mogę... Wyślij wszystko do klubu. Tak, wyślij. Dobra, ty, tym razem zamykam oczy, ale ponieważ nie mam kamerki, to pewnie mi nie uwierzycie. Wy już wiecie, ja nie. I otwieram oczy. Jest, jest! El Shaarawy, jest! Dobrze! To jest bardzo świetny traf. Pięknie, chociaż to nie toty. Tak, mówię wam ludzie, to jest coś świetnego El Shaarawy. Tak, jak popatrzycie na mój bilans, to te dwanaście porażek to było dlatego, bo chciałem sobie szybko coinsy nabić i... E, i powie... I po prostu rage quitowałem od razu, żeby szybko je nabijać. I tak, mamy trzy i pół K. O. O. Wiecie co, tutaj będzie cięcie, a ja zagram sobie w tym turnieju. Patrzcie, półfinał. Patrzcie, jedna złota paczka podarunkowa i pięćset monet. No to tutaj jest cięcie, a ja, patrzcie, jeszcze wam pokażę, czternaście, zero i jedenaście. No i gramy, cięcie.
Wspaniale się zaprezentowali i zasłużyli na ten tytuł. To było naprawdę świetne spotkanie. Chyba wszyscy marzyliśmy o takim finale.
Dziękuję. Ramek pięć. dziewięć goli tylko było, tak? Cztery. Tysiąc! Ile pieniędzy dostałem? Drużyna... Hej, witam was po cięciu, które dla mnie było taką prawie godzinką, ale mamy tą paczkę, szczerze mówiąc, nie licz, to jest głupia paczka, ale pomijamy. Tysiąc monet, bardzo ładnie! I teraz otworzymy e, paczkę jeszcze jedną za siedem i pół k. Wszystko do klubu, tak. Tak, teraz otwieramy jeszcze. Jakie są promocyjne? Za piętnaście srebrna. Serio są za sto ka. No ale nie mogłem kupić coinsów. No to otwieramy ostatnią paczkę. Błagam, żeby coś się zwróciło. Proszę was, proszę i ej, ko kochani. Crouch! Nie, i to jeszcze duplikat Croucha. Stroje Hiszpanii, mam stroje Niemiec. Nie no. Ja liczyłem na coś lepszego. Mamy... Chyba jest jedynie brązowa za tyle. No, nawet srebrnej nie kupię. Ale dziękuję wam za to otwieranie. Otworzyliśmy około sześćdziesięciu tysięcy. Nie wiem, ile nam się zwróci, ale... Jeszcze e, moje składy. Otwórz nowy skład. Zacznij od zera. Tak, paczki toty. I kogo trafiliśmy? Trafiliśmy... Nie na tą pozycję, może W. Może damy cztery trzy trzy wariant o pięć. Ok. El Shaarawy'ego trafiliśmy, co jest bardzo dobrą kartą. Trafiliśmy jeszcze... Um, tak, tylko że... Co jest? A dobra, nie wiem nawet co zrobiłem, ale... E.
Dobra, nie będę teraz szukał, powiem wam tylko, że trafiliśmy El Shaarawy, jego, Santiago Cazorle i jeszcze kogo? Chyba nikogo jeszcze więcej. Więc to otwieranie było dość cienkie. Ale dziękuję wam za to, by będę otwierał to T O T S. Jak wyjdzie, to chyba w czerwcu. Możecie mi pisać, jak się pomylę. Dobra, trzymajcie się. Cześć.